Cześć, dzisiaj opowiem o książkach, które czytałam w wakacje. Byłam teraz na dwutygodniowym wypadzie do Chorwacji i udało mi się doczytać, tudzież przeczytać około 13 książek chyba, jakoś tak, plus kilka w audiobooku. I zacznę, i chciałam Wam powiedzieć tak bardzo krótko, co o nich myślę. Zacznę od książki, która będzie najbardziej kontrowersyjna. To będzie w ogóle taki, wiecie, opinia dosyć niepopularna. Przeczytałam, a raczej wysłuchałam w audiobooku Beach Read i powiem Wam, że ta książka mi się tak wybitnie nie podobała. To może być moja wina, bo ja chyba po prostu nie jestem dobra w romanse. I naprawdę ta książka dla mnie była... Nie chcę zranić osób, które lubią tą książkę, a dla mnie ta książka była tania. Nie wiem, czemu mam takie porównanie, ale takie coś czuję w sobie, że te przykłady i to wywołanie emocji tym tatą, że to nie było jakieś takie pogłębione i przemyślane, tylko to było takie właśnie granie na emocjach. W sensie w ogóle się nie zaangażowałam emocjonalnie ani w związek, ani w te problemy emocjonalne. Nie rozumiem, dlaczego to się nazywa Beach Read, no bo to było nad jeziorem, no okej, ale jakby wątek tej plaży, a za mało tego było dla mnie. W sensie overall naprawdę ja oceniłam tą książkę na 1 na 5 i możecie mnie zjeść w komentarzach, bo wiem, że ta książka ma bardzo dużo swoich fanów. Ja na pewno do nich nie będę należeć i nie zamierzam czytać żadnej innej książki tej autorki. Tyle. I jeżeli już mówimy o kontrowersjach, to od razu powiem o drugiej kontrowersyjnej książce. To jest Mit motywacji. I powiem Wam, że ta książka, również oceniłam ją na 1 na 5 gwiazdki. To była najgorsza książka self-help, jaką czytałam w tym roku. Zupełnie dla mnie nieśmieszna, niezabawna, nic nie wnosząca. Dla mnie tak naprawdę ta książka powinna się nazywać, powinna mieć tytuł nie Mit motywacji, tylko Osiągnij swoje idealne cele. Gdyby ta książka tak by się nazywała, prawdopodobnie wtedy bym po nią nie sięgnęła, ale wydaje mi się, że wtedy tytuł byłby bardziej prawdziwy i nie byłabym taka, wiecie, confused. Natomiast o motywacji tutaj było dużo więcej o celach. W międzyczasie było wplecione jeszcze przepis na idealny związek, przepis na to, jak schudnąć. Przepis na to, jak schudnąć zawierał to, że autorowi się sprawdza to, że je 4 migdały przed posiłkiem. Podkreślił, że nie jest dietetykiem, ale no słuchajcie, po co pisać takie dyrdy małe? Naprawdę, dla mnie ta książka jest pełna... Po prostu jest... Nikomu nie... No, nawet nie wiem, co powiedzieć, żeby właśnie... Bo czytałam też opinie na Goodreadsie i były pozytywne, więc trochę głupio mi jest wypowiadać się tak negatywnie, aż tak negatywnie o książkach, które wiem, że Wam się podobają, w sensie części. Ale dla mnie ta książka miała bardzo dużo w sobie problemów logicznych i tutaj na przykład mamy: myślenie o celu jest jak myślenie o wygranej na loterii. Można sobie pomarzyć i powyobrażać zupełnie inne życie.
No i ja się zupełnie nie zgadzam z tym. Uważam, że tutaj mamy błąd logiczny, bo myślenie o celu wcale nie jest jak myślenie o loterii. Bo loteria, w momencie, w którym wysyłamy los na loterię, to nie mamy nad tym żadnej kontroli, więc faktycznie lepszą strategią jest po prostu nie myśleć o tym, że daliśmy ten los na loterię. Natomiast z celem jest tak, że mamy w pełni możliwość kontrolowania swojego zachowania wobec celu, więc myślenie o celu i koncentrowanie się na nim sprawia, że no, mamy większe prawdopodobieństwo sukcesu. Przynajmniej z mojej wiedzy psychologicznej tak wynika. Może po prostu nie dotarłam jeszcze do miejsca, w którym jest autor. Nie wiem. W każdym razie ta książka zostawiła taki niesmak po sobie, że stwierdziłam, że muszę przeczytać jakąś lepszą książkę o motywacji i sięgnęłam po drugą książkę, którą ze sobą wzięłam, bo ja lubię właśnie tak zawsze podchodzić wiecie, holistycznie do tematu i nie mieć wiedzy tylko od jednego autora, tylko właśnie bardziej tak z różnych źródeł. Dlatego też jak czytam na przykład o śnie, to czytałam dwie książki, jak czytałam o schizofrenii, to czytałam dwie książki, więc no tak po prostu lubię robić. I to jest książka, którą będę Wam polecać, to jest Drive Pinka. I słuchajcie, ta książka... Czekajcie. Okej, <laughs> muszę się schować, żeby była ostrość. I ta książka jest super, naprawdę. Ma w sobie dużo badań naukowych, mówi właśnie dokładnie o micie motywacji. Bardzo dużo na początku jest o nagrodach i o tym, jak paradoksalnie nagrody mogą szkodzić. I tutaj mamy biznes, czyli to jest taka książka o motywacji, ale ze strony psychologicznej, bo są tu też opisane eksperymenty, ale głównie w kontekście właśnie motywowania pracowników. Ja lubię takie vibe'y, więc jak najbardziej bardzo polecam Wam tą książkę. Była super. I jeżeli mówimy już o biznesie, to kolejna książka, którą przeczytałam. Zaczęłam ją czytać mega dawno temu w Krakowie. To jest Simon Sinek i Gra bez końca. I ta książka również była super. Ma bardzo w sobie dużo przykładów tego, jak powinien działać biznes nastawiony na grę bez końca. Czyli tutaj Sinek mówi, że są dwa rodzaje gier. Gry skończone i gry nieskończone. I gry skończone to jest na przykład gra w siatkówkę, albo gra w baseball, albo gra, nie wiem, w Simsy akurat nie, bo tam się nie da skończyć, ale no w jakieś gry, które mają jakiś finał, który możecie wygrać. Ale są też gry bez końca i życie jest taką grą bez końca. I tak naprawdę on mówi o tym, taki główny jego point tutaj to jest to, że biznes jest grą bez końca i powinniśmy nie myśleć o celach kwartalnych, o celach finansowych, aż tak bardzo nie powinniśmy się na nich fokusować. Powinniśmy myśleć o kulturze naszej firmy, o tym, jak sprawić, żeby nasi pracownicy, żeby żyło im się dobrze, skoro mają tam pracować długoterminowo.
Bardzo dużo fajnych przykładów z Apple'a, z czego jeszcze tam były przykłady? Z takich, wiecie, nowoczesnych firm, o Kodaku pisał, o Canonie. Naprawdę bardzo dobry research, bardzo fajna bibliografia z tyłu, więc jeżeli jesteście zainteresowani zarządzaniem, ja w ogóle stwierdziłam, że muszę pożyczyć tę książkę mojej przyjaciółce Mai, która studiuje zarządzanie, bo uważam, że to jest idealna książka dla studentów zarządzania. Fajna. Dobra, co mamy tutaj dalej? Dalej może teraz przeplećmy coś książką, która jest powieścią. Tę książkę, przepraszam, zaczęłam również czytać w Krakowie. Solaris Lema. Lem mieszkał w Krakowie przez długi czas i dlatego bardzo chciałam przeczytać ją w Krakowie, ale początek mnie tak zanudził, że dopiero doczytałam ją teraz na wyjeździe w Chorwacji. I powiem Wam, że początek w ogóle mi się nie podobał. Ja chyba ją oceniłam w końcu na 3,5 gwiazdki na 5, ale powiem Wam, że na tyle często wracam do tej książki myślami, że nie wiem, czy nie powinnam dać jej jednak wyższej oceny, bo tak mam czasami, że właśnie 5 gwiazdek, 5 na 5 to są dla mnie książki, które kojarzą mi się potem i które są u mnie w umyśle i zostają ze mną na dłużej. I faktycznie tutaj wracałam do tej idei tego wielkiego, głębokiego, niezbadanego oceanu. No ta idea właśnie takiego kosmicznego, gdzieś tam, wiecie, jakiejś planety, która jest oceanem i odkrywanie tego, czego nigdy nie jesteśmy w stanie odkryć. To jest, słuchajcie, historia miłosna, która dzieje się na statku kosmicznym, więc niby dosyć prosta, ale jest w niej mnóstwo alegorii i ja, słuchajcie, dokładnie pod koniec, jest w ogóle śmieszne, podzielę się tym z Wami. Pod koniec jest taki, czekajcie, prolog, co to jest? No jakiś taki dodatek tego jako posłowie. O, sorry, posłowie. I tutaj w tym posłowiu oni tak naprawdę tłumaczą genialność tej książki i powiem Wam, że dopiero czytając to, dużo rzeczy mi się rozjaśniło i dużo bardziej spodobała mi się ta książka, więc output jest taki, że po prostu byłam na nią za głupia i <laughs> nie zrozumiałam geniuszu Lema. Bywa. Więc overall podobała mi się, wracam do niej myślami. Wątek romantyczny w ogóle nie jest taki jak w nowoczesnych książkach. Znaczy trochę jest, ale no raczej Was tak nie wciągnie. Czy czytać Lema? Nie wiem, nie wiem. Raz jeden gość powiedział mi, byłam gdzieś z moim kolegą, już nawet nie wiem, gdzie byliśmy, ale spotkałam właśnie gościa, który był historykiem i ja akurat czekałam na mojego kolegę właśnie i czytałam Lema. I on podszedł do mnie i powiedział, że wow, że nie wiem, że muszę być inteligentna, zrobił mi jakiś tak, wiecie, komplement na temat mojej inteligencji, bazujący na tym, że czytam Lema. Co bardzo podbudowało moje ego, mimo że byłam wtedy na 5. stronie. <laughs> Więc czytajcie Lema, żeby historycy, których spotykacie na drodze, mogli Was tutaj, wiecie, chwalić. Dobra, dalej książka, której dałam 5 na 5 gwiazdek i to jest Tokarczuk. I ja z Tokarczuk mam taki love-hate relationship, szczególnie po ostatnim jej wywiadzie, gdzie wiadomo, że wyzwała część czytelników od idiotów, co absolutnie... Więc jej wypowiedzi tak nie za bardzo.
Natomiast słuchajcie, no to jak ona pisze, ja jestem zachwycona. I słuchajcie, jej książki z jednej strony mnie nudzą, bo one w ogóle nie są takie, one są takie very character driven, czyli tutaj chodzi o postaci, o to, co one nam mówią, a nawet właśnie te postacie, nawet nie chodzi o te postacie, chodzi o ten message. I to może ludziom odpowiadać, może nie odpowiadać, mi to tak średnio odpowiada, bo po prostu się nudzę i jakby tu nie ma żadnej fabuły w jej książkach, przynajmniej ja mam takie wrażenie, bo czytałam też Czułego narratora, który był dosyć chaotyczny. Część Biegunów słuchałam w audiobooku i chyba jeszcze jakąś jedną książkę, ale już nie wiem, co to było nawet. Natomiast Prawiek i inne czasy, uważam, że to jest najlepsza książka Tokarczuk. Ja po prostu uwielbiam motyw czasu. Ja nic na to nie poradzę. Po prostu lubuję się w wątku czasu i wszystko, co ma motyw czasu, ja to łykam, uwielbiam i no, więc Prawiek i inne czasy. I to jest książka, która ma taki klimat właśnie takiej polskiej wsi, gdzieś pod Kielcami, właśnie w prawieku, te wieśniaki, wiecie, takie żyją takim życiem, ale to jest piękne. Ja na przykład mega lubię właśnie wątek polskości, kocham Polskę, kocham pola, polskość, pierogi, więc no bardzo mi się podobała ta książka, mimo że na początku się nudziłam, to pod sam koniec już nie mogłam się oderwać. Dałam ją do przeczytania mojemu tacie i również bardzo mu się podobało, więc ekstra. I teraz już tak naprawdę zostały mi 4 książki psychologiczne. Jeszcze zaraz zerknę do audiobooków. A wiem, co słuchałam, słuchajcie, w audiobooku w tym roku słuchałam Hrabiego Monte Cristo. I to jest chyba najdłuższa książka, jaką ja czytałam w tym roku na pewno. I powiem Wam, że to jest dla mnie 5 na 5 gwiazdek. Hrabia Monte Cristo skradł moje serce. W życiu nie czytałam książki, która miałaby w sobie tyle intryg i byłaby tak zawiła, ale też tak właśnie ta fabuła była przepięknie zbudowana. W ogóle się nie nudziłam. To też nie jest książka dla wszystkich, no bo to są, wiecie, takie klimaty właśnie jakichś statków pływających, wielkich skarbów, przyjaźni, miłości, intryg, zdrad. No naprawdę, powiem Wam, że tak jak normalnie wolę czytać książki, które gdzieś są realizmem magicznym i są bliższe jednak współczesności, tak Hrabia Monte Cristo był genialny i myślę, że w te wakacje już nie wiem, czy mi się uda, ale na pewno kiedyś sięgnę po drugi tom, natomiast chcę też trochę zatęsknić, bo audiobook miał 48 godzin i powiem Wam, że <laughs> nawet dla mnie to było dużo. Ale idealnie właśnie ten hrabia się wpisał w klimat Chorwacji, w surowość tego krajobrazu, więc bardzo dobrze mi się słuchało hrabiego Monte Cristo. I przesłuchałam również Wrony z polecenia zaksiążkowanych. I powiem Wam, że te Wrony takie spoko. W sensie mi się wydaje, że to jest raczej książka dla młodszych odbiorców, bo to jest książka o młodej dziewczynie, która ma problemy w szkole I ma problem z przemocą fizyczną w rodzinie. Więc ta książka jest króciuteńka i powiem Wam, że cieszę się, że ją przeczytałam, ale no, nie jest to książka, do której będę wracać myślami, bo już przeczytałam ją z 2 tygodnie temu i nie myślę o niej jakby i też nie wywołała we mnie takich dużych emocji, bo była mega prostym językiem napisana. Mówię, raczej dla młodszego czytelnika. I dalej przechodzimy do książek już psychologicznych. Tak jak wiecie, ja pochłaniam książki psychologiczne. To jest właściwie główny gatunek, który ja czytam. I zacznijmy od książki, którą skończyłam tuż przed wyjazdem. To jest Pamiętnik młodego, początkującego psychiatry, Adama Sterna. Ta książka była ciekawa dla mnie jako dla psycholożki, dla przyszłej psycholożki, przepraszam, zaczynam teraz 5. rok studiów. I powiem Wam, że ta książka dała mi takie pozwolenie na to, żeby mówić, że czegoś nie umiem. I na przykład tutaj właśnie to są dokładnie pamiętnik ze stażu psychiatrycznego. Jest tutaj też wątek miłosny. Bardzo luźno jest napisana ta książka i szczerze mówiąc w niej brakowało mi właśnie trochę głębi. Jeszcze głębiej bym chciała trochę tutaj. No do czegoś mi po prostu tutaj zabrakło. Ale fajne było to, że jest opisany proces w tej książce, proces dochodzenia, proces stawania się psychiatrą. Ja bardzo sobie cenię książki, które właśnie opisują proces, a nie dają nam gotowych rozwiązań, gotowych teorii, gotowych, nie wiem, skryptów tego, jak mamy postępować, tylko właśnie są opisem czyichś doświadczeń i my możemy sobie z nich wziąć to, co chcemy. Fajne, luźne, mega luźno napisane. No, nie poruszyła mnie bardzo, ale fajnie... Tak jak powtórzę się, dała mi pozwolenie na to, żeby mówić, że czegoś jeszcze nie umiem. On tutaj się zwrócił do psychologa, mimo że sam był trochę psychologiem, no bo jakby psychiatrą. Fajne. Fajne dla studentów psychologii, fajne i tym bardziej fajne dla studentów medycyny. Dalej książka, której dałam 3 na 5 gwiazdek, Przyjemność, Paul Bloom. No i powiem Wam, że tutaj troszeczkę się zawiodłam, bo tutaj gdzieś mamy napisane ta książka to więcej niż czysta przyjemność, to po prostu objawienie, a przy tym została napisana przez jeden z najtęższych umysłów psychologii i jednego z najlepszych pisarzy. No i tylko przez to, że przeczytałam tutaj mały dopisek na okładce, to moje oczekiwania skyrocketed. Więc trochę się przejechałam. Natomiast uważam, że ta książka jest fajna. Tutaj mamy na początku prostą ideę esencjalizmu, czyli że rzeczy mają swoją esencję wewnętrzną i że tak naprawdę właśnie ludzie żywią umiłowania tej esencji, niekoniecznie rzeczy. Czyli na przykład, nie wiem, <laughs> guma do żucia przeżuta przez Justina Biebera będzie warta dla nas dużo więcej niż guma przeżuta przeze mnie na przykład. I będziecie w stanie, nie wiem, zapłacić za nią więcej. I powiem Wam, że ta książka nie podobała mi się z dwóch powodów. W sensie ona mi się ogólnie podobała. Od razu mówię, fajna, czytajcie. Ale dwa moje zastrzeżenia są takie. Po pierwsze, zbyt dużo badań naukowych. Ja nie lubię, to jest moja preferencja tylko, ja nie lubię książek, które składają się tylko i wyłącznie z opisów badań naukowych. Lubię, jak autor dokłada coś do siebie, sięga do wątków społecznych, sięga do literatury i tutaj były takie odnośniki, jednak no, on jest psychologiem, on wykłada chyba na Yale i trochę czuć właśnie zbyt taki naukowy wydźwięk tej książki, chociaż ja też lubię właśnie naukowość, tylko musi to być dobrze wyważone. Tu dla mnie było właśnie trochę zbyt przesunięte w tą stronę naukową. A druga rzecz jest taka, że trochę czuję, że znowu chcieli we mnie wzbudzić emocje i mną tak zaszokować mnie, ale na siłę, bo było tutaj bardzo dużo opisanego kanibalizmu, było... Słucham? Ała, Oluś! Wiesz co, ja nagrywam coś teraz, proszę Cię. Możesz wrócić za 5 minut?
Tak nie.
Ojejciu.
Te kluski tak w buzi. To będę nalewiał.
Nie, Olek, proszę Cię, no.
Dzień dobry.
Wczoraj śpiewałam i też mi przeszkadzali. Mhm. Olek strzyka kluskami. Dobrze. Bye, guys! I opisywał tutaj kanibalizm. W sensie miał pisać o przyjemności jedzenia, a połowa rozdziału była o kanibalizmie, co było ciekawym wątkiem, ale za mało było dla mnie właśnie o przyjemności jedzenia. A przecież jedzenie sprawia mega dużo przyjemności i można byłoby to opisać właśnie z wątku też, nie wiem, anoreksji albo bulimii, tym bardziej bulimii. Jakoś tak, wiecie, bardziej holistycznie. I pisał jeszcze tutaj o kazirodztwie potem, czyli pisał o przyjemnościach seksualnych i pisał o kazirodztwie. I jakby okej, to jest ciekawe, ale jeżeli mam książkę o przyjemności, no to chciałabym, wiecie, poczytać coś o przyjemności jedzenia, o przyjemności z seksu, a niekoniecznie o tych patologicznych wydźwiękach tej przyjemności, bo to jest jakby, wiecie, w lustrzanym odbiciu, nie? Ta przyjemność, no bo też to sprawia przyjemność, tylko w takim właśnie mega dziwnym, negatywnym aspekcie. Więc trochę dla mnie takie znowu tanie szokowanie, bo moim zdaniem to mogłoby wzbogacić tą książkę, ale po prostu tego było za dużo, ja byłam obrzydzona. No i wiecie, czytałam książkę o przyjemności i czułam obrzydzenie. Więc tak, ale jeżeli lubicie takie mocniejsze tematy, to jak najbardziej książka dla Was. Dalej książka, która chyba powiem Wam, że najbardziej mnie poruszyła właśnie i zszokowała. I właśnie zszokowała mnie w taki Powolny sposób. Ja to lubię jednak, jak książka ma taki rytm, pewną dynamikę, ale ona nie musi właśnie być zbyt szybka, nie musi być cały czas akcja, tylko musi to być ciekawe, podane z różnych punktów widzenia. To najbardziej chyba cenię właśnie w książkach. I tą książkę czytam chyba już od 2 lat, bo miałam ją w swoich TBR-ach 2 lata z rzędu. Nie mogłam się za nią zabrać, bo jest napisana po angielsku i jest napisana trudnym, specjalistycznym językiem. Miejscami jest poetycki, miejscami właśnie nawiązuje do terminologii naukowej, do schizofrenii. Na pewno pomogło mi tutaj, że bardzo dużo terminów znałam właśnie przez to, że studiuję psychologię. No i tak, The Collected Schizophrenias to jest, tak naprawdę ja myślałam, że to będą różne opisy przypadków ludzi ze schizofrenią, a to były eseje napisane przez jedną panią, przez Esme Wang, nie wiem, czy to dobrze przeczytałam, która opisuje po prostu swoje zmagania ze schizofrenią. I tak jak na początku to było właśnie takie dosyć sztampowe, ona pisała o DSM, czyli o takiej właśnie książce z różnymi objawami, właśnie pisała o diagnozie, o tym, jak dostawała diagnozę, że najpierw miała diagnozę bycia bipolar, potem jeszcze coś po drodze, jakaś inna diagnoza i dopiero do tej diagnozy schizofrenii doszła po latach. I powiem Wam, że no ten początek był taki spoko, ale właśnie czułam, że czegoś mi brakuje, a pod koniec naprawdę dostałam całą głębię, bo tak ona nawet tutaj nie opisywała dużo swoich halucynacji, czyli właśnie nie szokowała nas tymi strasznymi wizjami i głosami, które słyszała, bo tak naprawdę jeden zapamiętałam właśnie, pierwsza halucynacja głosowa, bo przy schizofrenii najbardziej częste halucynacje to wcale nie są halucynacje wzrokowe, tak jak może się wydawać, tylko halucynacje słuchowe. I właśnie pierwsza halucynacja, której ona doświadczyła, była pod prysznicem, kiedy usłyszała głos nienawidzę cię. Więc no naprawdę powiem Wam, że opisała tą swoją chorobę w całej tej głębi, bo pod koniec mamy już, chyba nie będę Wam spoilerować, ale ta książka po prostu skręciła w kilku, trzech chyba czterech ostatnich esejach, skręciła w taki sposób, że ja w ogóle się nie spodziewałam, że ona może pójść w takim kierunku, ta babka, bo sięgała do jakiejś ezoteryki, do mistycyzmu, a ona też na początku była taka właśnie bardzo science-based. Tak naprawdę trzymała się tego racjonalizmu, a pod koniec już była tak zdesperowana w tej swojej walce z chorobą, że już sięgała się, w ogóle wiecie, łapała się czegokolwiek, religii, właśnie mistycyzmu, jakiegoś, no, próbowała na wszystkie strony zrozumieć swoją chorobę i mega doceniam tą książkę, bo właśnie czegoś takiego oczekiwałam i dostałam dokładnie to, co oczekiwałam, więc mega polecam. Ona jest krótka i naprawdę wydaje mi się, że jeżeli macie poziom taki, wiecie, B2 maturalny, to spokojnie możecie po nią sięgać.
A, no i ostatnia książka Brené Brown z wielką odwagą. Tu zostało mi jeszcze kilka stron, ale stwierdziłam, że już powiem Wam, co sądzę na temat tej książki. Moja mama przez cały wyjazd też czytała Brené, bo dałam jej na Dzień Kobiet chyba Dary Niedoskonałości, więc obie czytałyśmy sobie Brené. Brené to jest taka mega popularna psycholożka, ona jest teraz bardzo na topie, wszyscy słuchają jej podcastów, oglądają jej TED Talki, czytają jej książki. I powiem Wam, że ja lubię Brené. W sensie mam wrażenie, że nie jestem nią aż tak zachwycona, jak wszyscy są nią zachwyceni. Jednak uważam, że faktycznie ma fajny luz, bardzo pisze o sobie, bardzo jest taka samokrytyczna i to się dobrze sprzedaje, to się dobrze czyta, kiedy właśnie ktoś, tak jak w tym micie motywacji, tam były, wiecie, same rady, co ty masz robić ze swoim życiem. Ja mega nie lubię, jak ktoś mi mówi, co ja myślę, typu, o, pewnie się teraz przestraszyłeś, albo wiem, co teraz myślisz. No kurde, nie wiedział autor, co ja myślałam, bo myślałam, że jego książka jest beznadziejna, on napisał coś zupełnie innego. Więc Brené robi coś dokładnie odwrotnego i mi się to podoba, czyli pisze o sobie, o swoich doświadczeniach i o doświadczeniach innych ludzi. Tutaj mamy akurat o odwadze bycia wrażliwym i o wstydzie. Bardzo fajny pogląd i definicja perfekcjonizmu. No powiem Wam, że naprawdę... A, rozładował mi się aparat, przepraszam Was bardzo. Słuchajcie, to tyle ode mnie. Fajna jest Brené i tak. Wiem, że te książki może nie były najbardziej wakacyjne, oprócz tego nieszczęsnego Beach Readu, ale no cóż, słuchajcie, taka jestem, ja muszę mieć właśnie taki dobry balans pomiędzy non-fiction, fiction, takim wiecie, bardziej luźnym, bardziej głębokim i myślę, że tak właśnie wybrałam te książki, żeby na wyjeździe móc czytać różnorodnie. Ja w ogóle czytam 1000 książek naraz, więc wszystkie właśnie zaczęłam i wszystkie doczytywałam potem sukcesywnie. No i co, możecie dać mi znać w komentarzach, co wy czytaliście w te wakacje albo co czytacie teraz. I pozdrawiam Was bardzo i do zobaczenia w następnym filmie. Pa!